Cześć, witajcie, jestem perix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Niro.
Siema.
Tak, i kontynuujemy naszą przygodę z The Foresta. Jeżeli nie widzieliście wcześniejszego odcinku, to wbijajcie do Niro. No. A my...
Tak, nasza seria jest raz u mnie dzień,
Powtórz, bo ci ścięło.
więc aha, ta seria z The Foresta jest u nas na kanale raz na tydzień, raz u mnie, raz u perix.
<laughs> No.
Eee, no więc tyle, no ja nie mam nic więcej do powiedzenia.
Dobra. To lecimy w głąb.
Lecimy dalej, nie?
No.
Eee, gdzie ty płyniesz?
Tutaj. No, w dół, no. Dalej. Tu nie byliśmy jeszcze tam.
Aha, bo my tam... Eee, włożyłeś oddycharkę, nie?
Tak.
Oj, dobra.
Tu jest głęboko akurat. Dobrze, że...
Ty, a co, ty, a co jeśli my do tego rowu mariańskiego? No.
Do czego?
No bo wie, no do tego rowu idziemy.
No to... O, dobra, tu chyba do góry, dobra.
My nawet, my nawet karty dostępu nie mamy. A my już chcemy, kurde, wiesz, to dopiero drugi odcinek, a my i się okaże, że my kurwa w trzy odcinki przejdziemy grę.
No, w ogóle w ostatnim odcinku zdobyliśmy tą latareczkę, oddycharkę i tą zardzewiałą ciupagę. Yy, topór, sorry. <laughs> Topór.
<laughs> Ciupakę.
Ciupagę. Dobra. Chodź na górę i chyba będziemy wychodzić stąd, bo nie widzę.
Nie ma tam nic?
No nie, jest tylko lina. Że ten kew jest zaliczony. Tak, jesteśmy tutaj. Są kaczuszki. O, wypłynąłeś. I to dawaj pójdziemy dzisiaj tam, gdzie łódka jest. Tam wiesz, tam gdzie byliśmy ostatnio.
Mm, a wiesz gdzie to jest?
O, obok naszego tego przecież.
A no, dobra.
Dobra. Ale ciekaw jestem, czy kaczkę możemy...
O, czekaj.
Daj mi łuk.
Można pewnie.
A. Można, tylko pióra są. A to się nie opyla. Ej, wiesz co mnie trochę martwi?
Co?
Że jeszcze mutanta żadnego nie spotkaliśmy.
E, wiesz co, jak wejdziemy do jakiegoś głębszego cave'a, to na pewno spotkamy. E, zgubi... Nie, mam moją dzidę, dobra.
Ej, ci te się martwisz, mamy już tyle kości, że no, no starczy.
Wiem, ale akurat wziąłem dzidę i okazało się, że ten...
Że nie mam dzidy.
Że... Tak, tylko kamień wziąłem.
O, o, o! Ej, znalazłem wodospadzik mały, nie wiem czy wiecie to.
Kurde.
I tu powinien być drugi cave i kanibale, ale nikogo nie widzę.
Lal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 a.
O, tutaj też kolega biegł. Fuh, się wystraszyłem.
Masz ich?
No, ale olewam ich. No, chyba że mi... No, nie dadzą mi spokoju. Ziom, poczekaj, bo ja staminy nie mam.
A mi też nie.
Podejdź tu. Podejdź tu.
Oj.
Podejdź tu. O, o, jest ich więcej. Biorę totem i spadam.
Dobra.
A tu, ich tu jest ten, ten, ten obóz. Tu katany nie powinno być? Nie, tu jest cave, dobra.
Ała, dostałem. Oj! Ała, ała, ała!
Podejdź. Podejdź do mnie. No nie idź tam. Biorę łuk.
Gdzie?
Mam pomysł. Nie.
Pasażera znalazłem.
Gdzie oni są?
Tu obok mnie!
Tak to jest, kiedy się z fryzjerem zadziera. No i to wszyscy. Został!
Ja go z kamienia udupiłem.
No to jednak zmiana planów dzisiaj. Odpuścimy sobie łódkę i pójdziemy do przodu.
Dobra, znalazłem pasażera.
Poszedłeś beze mnie. Czekaj na mnie.
Wiem.
Puszki, puszki, puszki. O, to jest rozwidlenie.
Idę powoli.
Um,
Idę powoli w dół. Nie wiem, co na mnie czeka.
wiem, jestem za tobą. Ja cię czekam. Hmm. Ja już nie pamiętam serio tych miejscówek.
E, walizki.
Widzę. Nie wiem, czy jest sens je.
Leki.
A no to jest sens. O, leki, no faktycznie. No tam jest picie.
Jak się uderzyłem, to sorry.
No a ty mi nie zabierasz H P. Chyba. Pić się sobie wypiję to i batonikiem sobie zagryzę. Eee, o, dobra, jakieś rozwidlenie, nie wiem, idę przed siebie.
Ja też. <laughs> Tak? To idę.
No, czekam! Nie, dobra, już myślałem.
O Jezu.
Sobie nadzieję zrobiłem. Myślałem, że to jest, myślałem, że to jest ta ściana do...
No, mi też.
Czekaj. Ej, tu jest przejście do, do szczeliną. Dalej. To idziemy chyba, ja poszedłem w dobrą stronę, wiesz?
O. Dobra, ej, nie było tutaj jakiegoś spadku przypadkiem?
Nie. Chodź.
Nie, dobra. Ej, gdzie masz zdjęcia? A tu.
Yy, tam po drodze znajdziesz. A ja tu mam jakieś prze... Czekaj, co?
O. Gdzie jesteś?
Co to jest za... I dynamit, bierz.
O, super.
Co to jest za zdjęcie? Znaczy zdjęcie, eju.
Poszedłem w dobrą stronę, wiesz?
A to pójdę w tą stronę. Mm, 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 mm.
Ja tam już rozwaliłem lekko.
A to, to jest ten... O, właśnie widzę. Czyli tutaj.
Poczekaj chwilę. Poczekaj na mnie, please.
Somebody in my water do. O,
O Jezu, przepraszam. Przebiłem ci rękę.
o matko, wpichuj mi dzid.
<laughs> Przebiłem ci rękę.
Uhuhuhuhu.
Nie, nie. Bo zaraz wy... Bo zaraz wy...
Dynamit! Oła, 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 oła. Uciekaj, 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 uciekaj!
Uciekaj do tyłu!
Dobra, leki muszę wziąć. Astmę mam, wiesz?
Odsuń się. Odsuń się. Ja mam łuk. Łuk dużo za...
Jest!
O, dobra.
Dead! O, oskuruję go.
Będzie zbroja!
Go się da oskurować.
No.
Paskudny pancerz.
Czekaj, główkę? A nie chcę.
O nie!
Czekaj, gdzie jest ten pancerz? Ja sobie go wezmę. O, on jest dobry.
E, idziemy, nie?
Mhm.
E, są tu.
Widzę. Nie. O! Szybko padł. Czekaj, nie, on nadal...
<laughs> Patrz, patrz jak mu nogi.
Dobra, mm, nie wiem, może flarę tu rzucę.
Dobra.
A może w tamtą stronę?
Dobra, to się tak jednego mutanta mamy z głowy. Ej, tu coś chyba było.
Tu jest zejście w dół.
Gdzie? Ej, periX, muszę na Z W iść.
To jest... A więc Niro, powiedz, jak się czujesz? Jak tam twoje samopoczucie? Widzę, że cię zmroziło. Dosłownie. Widać ten strach w jego oczach. Mutant naprawdę namieszał mu w głowie. Zostawmy go tu w spokoju. I chodźmy stąd. O, tam się pali ognisko.
Mhm, widzę.
Coś się pali.
O kurwa, nie trafiłem.
Ty pancerz ten ser jest dobry.
Poczekaj. E, bo nie trafiłem dzidą. Ej, widziałeś moją dzidę?
Tak, tutaj leży.
A, dobra, dzięki. Już, już go biorę.
Pancerz. No i pancerz mi padł, no to... To nieźle. Śnigo.
Aha.
U, ale oberwa... Aha.
Trafiłem go.
Fatality. Oberwałem trochę. Może jak coś zjem.
Dobra. Dobra, dedu. Na luzie.
Hmm, tu się pali ognisko. Już myślałem, że to będzie coś ciekawego, to jest zwykłe takie... Ee.
Nie, tu była chyba piła albo coś. Coś tu na pewno było, pamiętam.
No, tak, też mi tak się zdaje. Tak jakby to jest ognisko, ale... O.
Dobra, pasażerów znaleźliśmy. Jak się państwo czują?
Jak tam samopoczucie?
Super.
Jak tam twoje samopoczucie?
O nie.
Piniata. Dobra, to, to wracamy tam, gdzie się schodziło niżej raczej.
No czekaj, no ja tu jeszcze zostaję chwilę.
A nic tam nie ma.
Nie ma?
Nie. To jest tylko wejście do góry, a tam było w dół. A my idziemy w górę.
Śliskie oknie.
To szyszki okień. O co chodzi?
Chyba mamy jakiegoś typka na głowie.
Hm, cholipka. Schodzę niżej.
Bez odbioru.
Tupi, tupi, tupa. Cześć, jak ochroniarz z tą latarką. Pum, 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 pum. No chodź.
E, Perix.
Jak zwykle trzeba na niego czekać.
E, ty, a tu do góry to gdzie się idzie?
Ty, bo to jest mokro. Jest kolejna szczelina, chodź, chodź.
Idę, idę.
Lubię szczeliny. Bardzo.
Windą do piekła?
Liną do piekła. Niro! Chodź na dół.
Jadę. Ta ściana coś mi przypomina, wiesz?
Mi skały, nie wiem jak to. Hmm, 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 hmm. To miejsce mi przypomina coś.
My tu byli...
Nie byliśmy tu jeszcze. Już nie, nie zmyślę.
Byliśmy kiedyś. Kiedyś, mówiłem.
A kiedyś to kiedyś. No to kiedyś to ja grałem te Forestale.
Oj.
Już nie pamiętam dokładnie co było po kolei. Znowu? Znowu ty?
Co? Mutant?
Nie.
Nie.
Kolega. O, więcej kolegów.
Oj, ale ci pancza zadał.
Hmm. Jest ich tu dużo. O nie, tam są małe.
No dobra.
O, jaki Matrix.
Podpal.
Nie mam już sprayu, ty masz.
A. To nieważne.
Skubany. Czekaj, ja szybko coś skraftuję. To, to, to.
Trzeba ich podpalić.
Nie, ja mam lepszy pomysł. Odsuń się stamtąd. Brakuje mi jednej rzeczy, tylko nie pamiętam co. Zegarek. Nie. A nie, nie sobie nie mam płytek. Dobra, nieważne. Improwizuję.
E, jednego mniej.
Super.
O nie, te małe. Te małe.
No.
Te gówniaki zabij.
Czyli przejdź obok, przejdź obok, zostaw je. To jest chyba wyjście do dziury.
Ała!
Mówię, zostaw je! One za dużo zabierają, nie pyla się.
O fuck. A nie wziąłem leków.
Zdjęcie mam. Albo gazetę. O, jeszcze kanibal. Skubany.
Dobra, mam.
Jeszcze jeden. Dobra.
Dobra, ładne. Muszę coś zjeść.
Dobra.
E, jest ognisko?
Uważaj, bo tu biega jeden.
Jest. Dobra.
Jeszcze. No nic nie ma tu. Znajdźmy coś pożytecznego. U ciebie znaleźliśmy tyle rzeczy, u mnie nie możemy.
Jak u mnie?
No, latarka.
A, no.
I wszystko.
Mm.
Latająca rączka.
Dobra.
Piła!
Pierdzielisz.
Tak. Mm.
Mm, to jest jedna z najmniej użytecznych teraz.
Jak? Do drzew ile się nam przyda do budowania?
No. No, dobra, sorry, nie pomyślałem. No przecież...
I mam ognisko jak coś, więc...
Mm, no, już sobie postawiłem.
No. To mogłeś zrobić parę kroków dalej. Ja sobie coś zjem.
Znaleźliśmy pasażerów.
I dobrze.
Eee, gdzie ta piła?
E, no, na stole, za tobą. Tam!
A.
Piły nie.
Dobra.
A tu masz baki paliwa.
Ale tam jest... Ty, tam jest da dalej jakieś przejście.
No wiem. A to nie wiem, czy to nie jest drugie wejście, czy coś takiego. E, już jest wyjście, dobra, to będziemy wychodzić, wracać na bazę. I to chyba na tyle dzisiaj.
Tak.
Dobra, więc tak wygląda nasza baza, Niro coś tam. Próbuję wyjść cały czas z tej jaskini.
Zaraz wyjdę.
<laughs> Błądzi. No, a ja już się z wami będę żegnał. Także ja sobie tutaj dobuduję cyk, wejdę do domku, odpocznę i poczekam na Niro, który, który jest gdzieś tam.
Aj. Pomóż.
Zaraz ci pomogę. Dobra, trzymajcie się i cześć.
Cześć, siema.